Rozmowa dnia.
Przemysław Szubartowicz i nasz gość.
Małgorzata Kidawa-Błońska, Platforma Obywatelska. Witam pani poseł.
Dzień dobry, witam państwa.
Ma pani przy sobie tajną instrukcję dla posłów Platformy Obywatelskiej?
A my mamy jakieś tajne instrukcje? Pierwsze słyszę.
Gazeta Polska Codziennie napisała, że dotarła do szczegółowej instrukcji dla posłów Platformy, jak mają mówić o referendum w sprawie odwołania prezydent Warszawy. Jest taka instrukcja?
Nie, nie ma. Ale zdaje się wśród członków Platformy, tym bardziej Platformy Warszawskiej, jest dosyć jednolite stanowisko bez instrukcji.
Bo ta instrukcja między innymi mówi, podobno, Prawo i Sprawiedliwość instrumentalnie traktuje warszawiaków, referendum ma charakter polityczny, Hanna Gronkiewicz-Waltz nie ma alternatywy.
No bo to referendum jest referendum polityczne, co do tego z tą uwagą się zgadzamy, bo jeżeli referendum robimy na kilkanaście miesięcy przed wyborami samorządowymi, w przyszłym roku na wiosnę będziemy już znali kandydatów różnych ugrupowań czy stowarzyszeń na prezydenta Warszawy, kandydatów na radnych, będziemy poznawali programy, to wtedy możemy się do wyborów przygotowywać. Referendum moim zdaniem robi się wtedy, kiedy rzeczywiście na prezydencie czy wójcie ciążą zarzuty prokuratorskie. Wtedy powinien odejść, kiedy rzeczywiście została zrobiona rzecz, która przekracza tak zwane dobre praktyki, że jej zostało złamane prawo. Natomiast
Ale nie sądzi pani, że fakt, że zebrano odpowiednią liczbę podpisów i to, że są zastrzeżenia, może świadczyć o tym, że referendum powinno się odbyć, choćby dlatego, że
oczywiście, ale wie pan, co innego są... Ale ono się odbędzie, to referendum się odbędzie.
jest zapisana taka możliwość w prawie.
Ale to referendum się odbędzie, ale to nie zmienia mojego stosunku do tego referendum, że ono w tej chwili tak naprawdę jest działaniem czysto politycznym, bo chce się odwołać polityka, tylko prezydenta Warszawy. Tu nie chodzi o zmianę jakości zarządzania Warszawą, bo ja przypominam, że w Warszawie Platforma w Radzie Miasta ma większość, także to nic nie zmieni w sposobie zarządzania Warszawą, a przez kilka tygodni czy miesięcy zajmujemy się referendum, a nie sprawami warszawskimi. Zresztą jeżeli słuchamy opozycjonistów w stosunku do Hanny Gronkiewicz-Waltz, nie słyszymy uwag, jak należy zmienić miasto, tylko ciągle słyszymy, że trzeba odwołać, więc widać, że tutaj także pomysłów na Warszawę nie ma.
Pani poseł, a jest tak, że Straż Miejska się porozumiała z władzami Warszawy i do czasu referendum ograniczyła o połowę liczbę wystawianych mandatów?
Znaczy ja nie mam takiego wrażenia, bo obserwując ulicę Warszawy widzę Straż Miejską pracującą i te mandaty widzimy, że są za złe parkowanie i niepłacenie.
Ale może jest mniej, żeby nie denerwować warszawiaków.
Wie pan, musimy się nauczyć, że trzeba dobrze parkować i w ostatnich latach samochodów, które blokują ulicę, także jeden samochód zaparkowany nie umożliwia jeżdżenie innym, jest coraz mniej, więc chyba nauczyliśmy się, że trzeba dobrze parkować.
To Prawo i Sprawiedliwość krytykuje działania Straży Miejskiej za wlepianie mandatów właśnie, a nie za walkę z chuligaństwem, ale także gazeta, na którą się powołałem, Gazeta Polska Codziennie, pisze o tym, że jest takie porozumienie, żeby ograniczyć liczbę mandatów.
Znaczy jest mi o tym trudno. Ale mieszkańcy bardzo, bardzo, bardzo ostro reagują na złe parkowanie i sami zwracają się do Straży Miejskiej, że ktoś blokuje czy utrudnia życie innym.
A jak pani ocenia logo kampanii przed referendum, litera W, logo Prawa i Sprawiedliwości, to jest plakat PiSu?
Znaczy nie podoba mi się to, dlatego że akurat w Warszawie wszystkie sprawy, które kojarzą się z Powstaniem Warszawskim, są traktowane bardzo poważnie. To i była wielka tragedia naszego miasta, jednocześnie wielki zryw ludzi, którzy chcieli żyć w wolnym mieście i takie nawiązywanie przy referendum nie bardzo mi się podoba. Ale gdyby potraktować to w inny sposób, to słowo W znaczy walc, czyli popierają Gronkiewicz-Waltz.
Środowiska Związku Powstańców Warszawskich mocno protestują w tej sprawie.
Nie, bo to jest nadużycie i to takie w niedobrym stylu, tym bardziej, że robi to ugrupowanie, które hasła patriotyczne, które politykę historyczną traktują bardzo poważnie, a okazuje się, że poważnie traktują tylko, jeżeli jest im to potrzebne, a potrafią to wykorzystać do celów politycznych.
A jaki jest scenariusz, jeśli Hanna Gronkiewicz-Waltz zostanie odwołana?
To wtedy w Warszawie będzie musiał być komisarz.
A będzie to Hanna Gronkiewicz-Waltz ponownie?
Tego nie wiem, to będzie decyzja po pierwsze pana premiera, decyzja o tym, czy będzie komisarz, czy, bo w ogóle niezależnie od tego, na pierwsze dni, gdyby referendum, w co nie wierzę, się powiodło, musi być komisarz, bo nawet gdyby miały być wybory, to komisarz musi do tych wyborów przygotować. Chociaż tego czasu do wyborów tych normalnych jest bardzo mało, więc wydaje mi się, że to było bezsensowne.
A komisarza wskaże premier po tym referendum, jeśli ono się uda.
Tak.
I nie ma rozmów o tym, kto to będzie?
Nie, na razie nie rozmawiamy, bo naprawdę mamy przekonanie, że warszawiacy po raz kolejny bardzo racjonalnie ocenią to, co dzieje się w Warszawie, bardzo racjonalnie ocenią działalność Hanny Gronkiewicz-Waltz przez ostatnie lata i wierzę, że po referendum 13 października Hanna Gronkiewicz-Waltz nadal będzie prezydentem Warszawy.
Pani poseł, a w sprawie referendum pomaga to, że Platforma jest podzielona, że jest wojna w Platformie, że baronowie Platformy walczą?
No nie, no, żadnej wojny w Platformie nie ma, są wybory wewnętrzne. Gdyby tych nie było rywalizacji pomiędzy kolegami o stanowiska w regionach, to wszyscy by mówili, że w Platformie jest marazm, nic się nie dzieje, nie ma kogo wybierać. Jeżeli w kilku regionach są wyraziści kandydaci, politycy z dużym dorobkiem, rozpoznawalni, to jest bardzo ciekawe, ale to jest wpisane w reguły wyborów. No te wybory są ciekawe, kto lepiej przekona do siebie swoich kolegów w regionach, więc
Czyli rywalizacja na przykład Jacka Protasiewicza z Grzegorzem Schetyną to nie jest wojna, tylko rywalizacja.
to jest rywalizacja. No przecież za chwilę wybory się skończą i obaj będą razem pracowali w Platformie.
A zwolennicy posła Nitrasa także nie walczą ze środowiskiem Stanisława Gawłowskiego.
No ale gdyby mówiono, że to jest walka, to znaczy, że żadne wybory nie miałyby sensu. Tak musi być, trzeba rywalizować. Ważne, żeby po wyborach razem współpracować.
Czyli Platforma Obywatelska, mimo że spadają sondażowe punkty,
No, raz spadają, raz spadają, raz się utrzymują. Wydaje mi się, że zbyt wielką wagę ostatnio przywiązujemy do sondaży. One pokazują, że rzeczywiście Platforma musi bardzo zabiegać o wyborców, musi się bardzo starać, przykładać wielkiej staranności do dialogu ze społeczeństwem, ale nic nie jest przesądzone.
a w sprawie katastrofy smoleńskiej i tego, w jaki sposób zespół Antoniego Macierewicza interpretuje przyczyny katastrofy, czy mówi o tych przyczynach, Donald Tusk powinien mówić tak, że nie traktuje poważnie tego zespołu i tej innej racji?
Wie pan, to jest tak, że jeżeli bada się katastrofę lotniczą, to trzeba dojść, dlaczego ta katastrofa się wydarzyła i znaleźć te rzeczy, które należy poprawić na przyszłość. Po to powstają zespoły do wyjaśnienia katastrof lotniczych, żeby wykluczyć wszystkie błędy, żeby w przyszłości nie zostały popełnione i znaleźć przyczyny te błędy. Wydaje mi się, że ten raport komisji pana Millera i zespołu pana Laska dosyć precyzyjnie wyjaśnił, dlaczego do tej katastrofy też doszło. To jest splot wielu rzeczy na przestrzeni lat, które doprowadziły, że kiedy złożyło się kilka elementów, nastąpiła ta katastrofa. To jest udokumentowane i ekspertyzami, i doświadczeniami, porównywaniem z innych katastrof. Ja mam do tego zaufanie. Trudno rozmawiać o tym, co robi zespół pana Macierewicza. Przede wszystkim to nie jest komisja, to jest zespół. Nie ma uprawnień badawczych. Opiera się na rozmowach z ludźmi.
No tak, ale jednak część opinii publicznej obserwuje te działania, te badania, widzi, że nie ma jasności czy jednoznaczności, jeśli chodzi o efekty tego typu głosów.
Czasami bardzo... To znaczy jasność jest, tylko zawsze jest...
No i
Pan poseł Macierewicz ma bardzo jasne i czytelne poglądy, co sądzi o katastrofie, swoje wyobrażenie o tej katastrofie. I bardzo trudno z nim polemizować, ponieważ on wie lepiej i żadne argumenty merytoryczne do niego nie docierają. To jest bardzo trudny partner. Zawsze są takie osoby, które święcie wierzą, że tak jest i żeby nie wiem, jakie dowody mu pokazywać. I jakie badania, jakie analizy, on i tak wie swoje.
ale według pani powinno się izolować z punktu widzenia Platformy Obywatelskiej zespół Antoniego Macierewicza od dyskusji?
Znaczy na pewno trzeba... Znaczy, nie wyobrażam... Znaczy, kto ma z kim dyskutować? Czy eksperci ze strony Komisji Rządowej, czy eksperci międzynarodowi, którzy naprawdę zajmują się katastrofami lotniczymi. Nie mogą rozmawiać z ludźmi, którzy opowiadają historie, które są nieprawdziwe, nie mają na to dowodów, mają tylko wiarę, że tak jest, swoje wyobrażenie. Bardzo trudna jest taka debata, taka dyskusja, bo jak mierzyć argumenty?
Pani poseł, jutro dość ważny dzień dla Polski, może nawet szczególnie dla Platformy Obywatelskiej. Jutro ma być oficjalna decyzja w sprawie tego, czy Komisja Europejska pozwie Polskę za nieuregulowanie in vitro. Powinno być in vitro uregulowane w związku z tym, bo jak Komisja Europejska pozwie Polskę, to możemy płacić za każdy dzień zwłoki.
Ja mam nadzieję, ta sprawa Uregulowanie in vitro toczy się w Polsce od wielu, wielu lat. Ja mam nadzieję, że Komisja Europejska doceni te rzeczy, które w ostatnich latach się dzieją w Polsce. To prawda, nie przyjęliśmy dyrektywy w tym fragmencie dotyczącym in vitro z różnych powodów, głównie dlatego, że nie można było znaleźć rozwiązania w parlamencie, nie można było zyskać poparcia dla jakiegokolwiek rozwiązania. Znaleźliśmy się w sytuacji patowej, ale rząd podejmuje pewne działania i mam nadzieję, że Komisja Europejska zauważy, że jednak przez te lata.
No tak, ale program ministra Arłukowicza to jest program szczegółowy, określony na pewien czas, a tutaj chodzi o to zdecydowane i zasadnicze uregulowanie.
No ale żeby to uregulowanie było, musi dojść do jakiegoś przesilenia w parlamencie, a tutaj jest sytuacja zupełnie patowa.
Czyli w tym parlamencie nie da się uregulować sprawy in vitro? Jeśli chodzi o ustawę, prawnie, jednoznacznie.
Znaczy, wydaje mi się, że w tym parlamencie w tej chwili byłoby to bardzo trudne. To nie znaczy, że my nie próbujemy. Ja od wielu lat bardzo bym chciała, żeby to było uregulowane.
Ale kto jest podzielony? Platforma Obywatelska?
Tak naprawdę cały Sejm. Tak naprawdę cały Sejm. Oczywiście w Platformie także mamy kolegów myślących, mających inne poglądy, inne podejście do tego. Ale to nie jest tak, że tylko Platforma, w całym Sejmie ten temat budzi bardzo wielkie emocje.
No tak, ale jednak taka kara może być kosztowna.
Dlatego mam nadzieję, że strona rządowa, przedstawiając wyjaśnienia Unii Europejskiej, uzyska jeszcze przełożenie tego na jakiś czas.
Ale nie daje do myślenia pani to, że Polska jest jedynym krajem, który nie dostosował prawa do dyrektywy?
Wie pan, mnie to daje do myślenia od wielu lat. Ja od wielu lat o tym mówię, więc ja tutaj naprawdę zrobiłam wszystko, <laughs> żeby przekonać, że to jest bardzo ważna sprawa. Ale mówię, inne kraje robiły to wcześniej, ale były już po większej drodze edukacyjnej. No my w przyspieszonym tempie to wszystko robimy.
No, a Chorwacja też ma już to prawo gotowe, chociaż w lipcu przystąpiła do Unii Europejskiej.
To nie chodzi o to, kiedy się przystąpiło do Unii, tylko kiedy zaczęło się na ten temat rozmawiać, dyskutować, przekonywać.
Ale jeżeli ta kara będzie przyznana, nałożona na Polskę, to czy Platforma Obywatelska podejmie inicjatywę? Tak, robimy, musimy jeszcze raz zacząć?
Znaczy ja mam nadzieję, my jesteśmy gotowi do tego, że będzie ta możliwość i spróbujemy jeszcze raz, bo wcześniej czy później musimy to zrobić. To jest temat, którego nie można zamiatać pod dywan i ja uważam, że trzeba mieć odwagę i nie zostawiać tych spraw następnemu parlamentowi.
A jak zachowa się Platforma w sprawie ustawy, która ma znów zaostrzyć prawo aborcyjne? Chodzi o to, że projekt został złożony przez inicjatywę ustawodawczą Stop Aborcji, 400 tysięcy podpisów, no i Sejm się będzie zajmował tą ustawą.
Tak, debata w Sejmie w czwartek.
A Platforma jak się zachowa?
Platforma zachowa się tak, jak przez ostatnie 10 lat, ponieważ stoimy na straży, że ten kompromis, który nikogo nie zadawala, jest kompromisem najbardziej bezpiecznym, dlatego że nie możemy robić tak, że co roku jakaś opcja polityczna próbuje albo bardzo liberalizować tę ustawę, albo ją bardzo radykalizować.
Z naszego punktu widzenia ten trudny kompromis jest najlepszym rozwiązaniem i nie chcemy w ogóle tego tematu ruszać.
Ale z naszego punktu widzenia, czyli z punktu widzenia Platformy, ale Platforma jest podzielona w wielu sprawach.
Znaczy Platformę, tak.
Na przykład konserwatyści z Platformy.
Ale poszczególni posłowie, to są sprawy związane z sumieniem, mają prawo do własnego zdania, ale przypominam, przez ostatnie 10 lat wielokrotnie mieliśmy do czynienia z takimi ustawami i Platforma zawsze zachowywała się w ten sposób. Nie ruszamy tego kompromisu.
No tak, ale czy będzie na przykład dyscyplina?
Nie, w tych sprawach u nas nigdy nie ma dyscypliny.
No właśnie, a jeżeli część posłów się wyłamie, tak jak w przypadku związków partnerskich?
Będziemy rozmawiali z tymi kolegami, którzy mają wątpliwości i mam nadzieję, że Platforma utrzyma ten kompromis.
No a jeśli nie utrzyma, jeśli się okaże, że jednak większość dla tej inicjatywy zostanie zebrana, choćby z tego względu, że jest tak wiele podpisów, ale także badania pokazują, że większość społeczeństwa to przeciwnicy aborcji.
Nie. Większość społeczeństwa bardzo dobrze, bo aborcja jest złem i Polacy mówią to wyraźnie i ja to rozumiem. Natomiast jeżeli te badania popatrzymy na nie dalej, Polacy nie chcą, żeby tu radykalizować ani liberalizować tę ustawę. To, że jesteśmy przeciwko aborcji, to dobrze świadczy o nas jako społeczeństwie, ale nie chcemy jako społeczeństwo w tych badaniach narzucać innym swoją wolę.
A kiedy będzie rozwiązana sprawa związków partnerskich? Było przecież gorąco wokół tej kwestii. Jarosław Gowin już jest poza Platformą. Kiedy podejmiecie inicjatywę ponownie?
To znaczy ciągle jeszcze trwają w naszym klubie pracy próby znalezienia takiego rozwiązania, które byłoby do zaakceptowania już nie na zewnątrz, ale w naszym klubie. Zarówno przez te osoby, które mają bardziej konserwatywne poglądy, ale także przez te, których jest większość, które mają bardziej liberalne poglądy.
To już długo te próby trwają.
No ale to jest trudne. W Polsce zajmujemy się tym dopiero od kilku lat. Demokracje europejskie zachodnie zajmowały się tym przez wiele lat, więc naprawdę my musimy nadgonić w tych dyskusjach, debatach bardzo, bardzo wiele tematów.
Może jak SLD dołączy do koalicji, to wtedy będzie łatwiej dyskutować.
Nie, to nie chodzi o to. Tu wszyscy muszą być do tego przekonani. Zresztą ta debata, która toczy się w Sejmie, toczy się także w społeczeństwie. Ludzie na ten temat rozmawiają. To nie jest takie proste, że można jednym zdaniem postawić kropkę nad i sprawę zamknąć.
Zamykamy sprawę rozmowy w tej chwili. Małgorzata Kidawa-Błońska, Platforma Obywatelska. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.